Zastanówmy się obecnie nad nauką o czyśćcu. Nie zawsze umierający człowiek jest przygotowany do zbawienia. W wielu wypadkach miłość umierającego człowieka nie jest jeszcze całkiem doskonała, bezinteresowna. Grzechy lekkie, egoizm, różne przywiązania są przyczyną tej niedoskonałości. Brak doskonałej miłości uniemożliwia osiągnięcie zbawienia. Nie ma wiecznego szczęścia bez miłości doskonałej, która pragnie służyć i to bez zastrzeżeń, która chce uszczęśliwiać innych. Tylko człowiek w pełni kochający potrafi cieszyć się ze spotkania z Bogiem i ze zbawionymi istotami. Z powodu niedoskonałej miłości do osiągnięcia zbawienia dla wielu konieczne jest oczyszczenie, które może nastąpić albo na ziemi, albo też po śmierci w czyśćcu. Jeżeli umierający człowiek jest z Bogiem zjednoczony przez łaskę, to jego niedoskonała miłość potrafi się wyzwolić z różnych egoistycznych obciążeń po śmierci w czyśćcu. Czym jest czyściec? Czyściec to proces oczyszczania się miłości z niedoskonałości zwanej grzechem lekkim, od której człowiek nie uwolnił się na ziemi. Dusze w czyśćcu przypominają rudę, z której w ogniu wytapia się metal. Tym ogniem jest dla dusz cierpienie zrodzone przez ich miłość, która, rozpalona przez łaskę, płonęła w nich w momencie śmierci. Dzięki tym płomieniom miłości doznają oczyszczenia i jakby z rudy zamieniają się w szlachetny metal, który roztopiony i jak gdyby wlany do duchowej formy, nabiera nowego kształtu, upodabnia się do Boga, który jest samą miłością. W czyśćcu dusza formuje się, aby w pełni upodobnić się do Boga przez miłość doskonałą, przez miłość czystą. Dusza w czyśćcu osiąga miłość podobną do Jego doskonałej miłości. Czyściec to wyzwalanie się miłości z resztek egoizmu, który umacniał się w człowieku wskutek każdego świadomie i dobrowolnie popełnionego grzechu za życia ziemskiego.
Czyściec to trwający po śmierci proces wyzwalania się z konsekwencji popełnionych grzechów, od których człowiek nie uwolnił się całkowicie w czasie życia ziemskiego. Następstwem popełniania grzechów jest przede wszystkim to, że człowiek zniewolony przez różne formy egoizmu, przez różne formy pożądań, nie potrafi doskonale kochać, nawet jeśli tego bardzo pragnie. Można jeszcze i tak powiedzieć, że czyściec to dopuszczona przez Boże miłosierdzie możliwość oczyszczenia miłości z egoistycznych przywiązań, które są następstwem popełnianych grzechów. Czym są te przywiązania? Gdybyśmy sobie przywiązali nogę na przykład do jakiegoś słupa, to ograniczyłoby to naszą zdolność poruszania się. Nie moglibyśmy swobodnie chodzić. Istnieją duchowe przywiązania, które utrudniają kierowanie się bezinteresowną miłością. Na przykład przywiązanie do bogactw, do sławy, przywiązanie do władzy, do pochlebstw, do rozkazywania i tym podobnie. Wszystkie te przywiązania utrudniają bezinteresowne służenie Bogu, wypełnianie bez reszty Jego woli. Utrudniają też bezinteresowną miłość, bezinteresowne służenie ludziom. Czyściec jest bolesnym uwalnianiem się po śmierci z tych wszystkich egocentrycznych przywiązań, z powodu których dusza nie potrafi kochać w sposób doskonały, a przez co nie może przeżywać szczęścia nieba. Czyściec jest nie tyle miejscem, ile stanem oczyszczania się, jest trwającym procesem dochodzenia do absolutnie czystej miłości. Jest bolesnym dochodzeniem duszy do w pełni doskonałej miłości, bez której nie można osiągnąć szczęścia zbawienia. Przez oczyszczenie czyśćcowe, jak mówi katechizm w punkcie tysiąc trzydziestym, dusza zyskuje świętość konieczną do wejścia do radości nieba. Oprócz tego, że czyściec jest dochodzeniem do miłości doskonałej, to jest on również naprawianiem, wynagradzaniem tą oczyszczającą się miłością za brak miłości do Boga w czasie życia ziemskiego.
Każdy grzech jest uchybieniem miłości. Dlatego też musi być wynagrodzony miłością. Czyściec jest wynagradzaniem Bogu miłością za brak miłości do Niego na ziemi. Miłość, jakiej człowiek nie dał Bogu na ziemi, musi mu być dana pośród cierpienia w czyśćcu. Czyściec jest cierpieniem z miłości. Dusze rozpalające się w czyśćcu miłością płoną i cierpią, rozpalają się miłością za swoją letniość i obojętność za życia ziemskiego.